Ogromne zamieszanie wokół transferu Mbappe. Thierry Henry wyznał w podcaście, że całą karierę zmagał się z depresją. Skandal w P S G? Lewandowski przegrał złotą piłkę przez korupcję? Nie żyje kolejna legenda, Franz Beckenbauer. pięć milionów euro za zawodnika z trzeciej ligi. Real Madryt mocno zainteresowany Alphonso Daviesem. To jest kanał z Czuba, a my lecimy z informacjami dla Was. ósmego stycznia na kanale The Diary of the C E O pojawił się dwugodzinny podcast z byłym napastnikiem reprezentacji Francji, londyńskiego Arsenalu, Thierrym Henrym. Francuz w dwa tysiące czternastym roku zakończył piłkarską karierę, wygrywając dwukrotnie z Arsenalem tytuł Premier League, zdobył wicemistrzostwo i mistrzostwo świata oraz mistrza Europy z Francją, a także tytuł La Liga i Champions League z Barceloną. Obecny czterdziestosześciolatek jest trenerem Francji do lat dwudziestu jeden. W podcaście wyjawił, że przez całą dwudziestoletnią karierę piłkarską zmagał się z zaburzeniami. Przez całą moją karierę, odkąd się urodziłem, cierpiałem na depresję. Czy o tym wiedziałem? Nie. Czy coś z tym zrobiłem? Nie, ale przystosowałem się do tego w pewnym sensie, powiedział Francuz. Podczas rozmowy mogliśmy się więcej dowiedzieć o jego relacjach z Arsenem Wengerem, jak potoczyło się życie po karierze piłkarza, czy chociażby o młodocianych latach jako trampkarz. Pewnego dnia, kiedy miałem trzynaście lat, wygraliśmy mecz. Strzeliłem sześć goli. Zawsze koncentrowano się na tym, czego nie zrobiłem. Słyszałem, tu straciłeś kontrolę, tu podanie, a poza tym jeszcze to i to. To wszystko mogło spowodować, że dzięki temu będę kimś lub te doświadczenia mnie złamią. Uznałem, że stanę się kimś. Nie bałem się porażek, bo one kształtują. Bałem się tego, że ludzie nie będą zadowoleni. Całą rozmowę w języku angielskim znajdziecie w linku w opisie. Początek roku przynosi kolejne smutne informacje. W wieku siedemdziesięciu ośmiu lat zmarł według wielu najlepszy obrońca w historii piłki nożnej, Franz Beckenbauer. Cesarz. Taki przydomek Niemiec uzyskał jeszcze za czasów swojej kariery i to nie bez przyczyny. Wygrał on z Bayernem Monachium trzykrotnie Ligę Mistrzów, triumfował w Mistrzostwach Świata i Europy, a także jako jedyny obrońca w historii sięgnął dwukrotnie po złotą piłkę. Po zakończeniu kariery zasiadł na ławce trenerskiej i jako szkoleniowiec doprowadził Niemców do trzeciego tytułu Mistrza Świata, zostając przy tym jedną z trzech osób, które zdobyły Puchar Świata jako zawodnik i trener, tak jak zmarły przed kilku dniami Mario Zagallo. W ostatnich latach odeszła z tego świata większość legend światowego futbolu. Pele, Maradona, Cruyff, Eusebio, Zagallo, a teraz ikona bawarskiego Bayernu. Śmiało możemy stwierdzić, że zamyka się pewna era. Jakiś czas temu ujawniono podział finansowy dla klubów za udział w Superpucharze Hiszpanii. Z półfinalistów najwięcej otrzyma F C Barcelona i Real Madryt. Mają oni za sam udział zagwarantowane po sześć milionów euro. Atletico Madryt dostanie trzy miliony euro, a najmniejszą kwotę, bo tylko osiemset tysięcy euro otrzyma Osasuna. Podział ten wynika z oceny wyników sportowych w krajowych i europejskich rozgrywkach, oglądalności telewizyjnej oraz porozumienia osiągniętego przez federację z gospodarzami obecnej edycji Arabią Saudyjską. Dodatkowo przewidziane jest półtora miliona euro dla zdobywcy Superpucharu, milion euro dla finalisty oraz siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro dla drużyn, które odpadną w półfinale. Z przyjętego modelu wynika, że klub z Pampeluny może liczyć na najmniejsze przychody. Jak donosi dziennik Marca, federacja skontaktowała się z Barceloną, Realem oraz Atletico, aby przekazały one część przychodów Osasunie. Topowe kluby La Ligi zgodziły się na to, oddając po dwieście tysięcy euro ze swojej puli na rzecz ekipy z Pampeluny. Co za tym idzie, ich budżet zasili kolejne sześćset tysięcy euro. Czy Robert Lewandowski przegrał z Leo Messim wyścig o złotą piłkę przez korupcję? Szokujące informacje podaje dziennik Le Monde. Z obecnych ustaleń śledztwa wynika, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Argentyńczyk otrzymał złotą piłkę, do której miały przyczynić się korupcyjne działania P S G. Dziennikarze ustalili, że do sytuacji miało dojść w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy działacze stołecznego klubu Francji mieli skontaktować się z naczelnikiem redakcji France Football, Pascalem Ferre, aby namówić go do usunięcia artykułu uderzająca we właściciela P S G, Nassera Al-Khelaifiego. Ferre miał uzyskać sporo korzyści za spełnienie tego żądania, między innymi pieniądze, zaproszenie na mecz P S G z Borussią w Lidze Mistrzów podczas kowida, opłacenie lotów Qatar Airways i zakwaterowania. Łączna suma oscylowała w granicach dziewięciu tysięcy euro. W tym samym roku odwołany został plebiscyt, w którym Polak był pewniakiem do zwycięstwa Złotej Piłki. Powodem była panująca pandemia. Według was to była troska czy pretekst? Przyszedł rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Polak ponownie jest faworytem do zdobycia nagrody, ale nieznacznie przegrał z Leo Messim, uzyskując zaledwie trzydzieści trzy punkty mniej. Głównym zarzutem skierowanym w ówczesnego naczelnika jest podatność na lobbowanie Paryżan nad pchnięciem do zwycięstwa ich zawodnika. Warto nadmienić, że zamieszany w aferę Pascal Ferre w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku został rzecznikiem prasowym P S G. Ewidentnie widoczne są tu przyjazne relacje z działaczami Paryżan. Francuska prasa donosi, że całą sprawą zajmuje się policja, której celem będzie ustalenie, czy władze P S G dopuściły się korupcji. R B Lipsk postanowił zainwestować aż pięć milionów euro w siedemnastoletniego piłkarza z trzeciej ligi chorwackiej. Dino Klapija, urodzony w dwa tysiące siódmym roku, zasili szeregi klubu z niemieckiej ekstraklasy. Napastnik ma dwa obywatelstwa, amerykańskie oraz chorwackie, i zdążył już reprezentować barwy obu reprezentacji, początkowo w kadrze do lat szesnastu U S A, a następnie zagrał dla chorwackiej kadry do lat siedemnastu. Obecnie reprezentuje trzecioligowy chorwacki klub Kustosije Zagrzeb, który zarobi na piłkarzu aż pięć milionów euro. Jest to przeogromna kwota jak na klub grający na trzecim poziomie chorwackich rozgrywek. U nas w Ekstraklasie transfer za milion euro jest ogromnym wydarzeniem. Niedawno mówiło się, że piłkarskim talentem były zainteresowane inne europejskie potęgi, takie jak Arsenal czy Manchester United. Ale finalnie R B Lipsk niedługo będzie mógł się pochwalić nowym wzmocnieniem w ataku. W ciągu kilku dni pojawiło się ogromne zamieszanie wokół transferu Kyliana Mbappé, a każda kolejna informacja zaprzecza poprzedniej. Od pierwszego stycznia bieżącego roku Mbappé może toczyć rozmowy z potencjalnymi klubami pomijając przy tym obecnego pracodawcę. W poniedziałek siódmego stycznia w godzinach porannych portal Foot Mercato przekazał newsową bombę, twierdząc, że Francuz już podjął decyzję dotyczącą jego przyszłości. Saga transferowa wreszcie będzie mogła się zakończyć. Z naszych informacji wynika, że w ostatnich dniach Kylian Mbappe osiągnął porozumienie z Realem Madryt, przekazano. Po kilku godzinach za pośrednictwem radia R M C informacja została zdementowana przez bliskie środowisko piłkarza. Żadnego porozumienia w sprawie przyszłości Kyliana nie ma. Nie było żadnych rozmów na temat jego przyszłości, żaden rodzaj nacisku nie może wpływać na czas rozmów, refleksji czy decyzji Kyliana. Obecnie wszystko wskazuje na to, że pojawiające się w sieci informacje to same plotki. Jeżeli pojawi się jakaś oficjalna informacja od samych zainteresowanych, z pewnością poinformuję Was o tym w następnym odcinku, także subskrybuj, aby być na bieżąco. Od pewnego czasu Alphonso Davies jest celem transferowym zespołu królewskich. Już wcześniej mogliśmy usłyszeć, że Real Madryt czaił się na Kanadyjczyka, ale rozmowy utknęły w miejscu. Klub z Madrytu jest gotowy podjąć się dalszych negocjacji w sprawie sprowadzenia do siebie piłkarza Bayernu. Jak podaje Florian Plettenberg, istnieje możliwość, że piłkarz dołączy do zespołu królewskich już tego lata. Niemiecki dziennikarz podkreślił również, że Real Madryt poprosił Daviesa, aby ten nie przedłużał kontraktu z Bayernem, który obowiązuje do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Władze Bayernu z pewnością będą podejmować próby przedłużenia umowy z piłkarzem, a więc mogą być to zacięte negocjacje, biorąc pod uwagę, że Davies w niemieckim klubie czuje się komfortowo. Borussia Dortmund i Chelsea doszły do porozumienia w sprawie transferu holenderskiego obrońcy Jana Maatsena. Tak informuje na swoim profilu Fabrizio Romano. Niemiecki zespół przymierza się do wypożyczenia Holendra do końca bieżącego sezonu. Ma on zasilić szyki obronne zespołu, które nie działają najlepiej w tym sezonie. Przypomnijmy, że zespół zajmuje piąte miejsce w tabeli z dorobkiem trzydziestu bramek strzelonych i aż dwudziestu pięciu bramek straconych. Piłkarz ma przylecieć do Dortmundu już w najbliższych dniach. Mecz jednej trzydziestej drugiej Pucharu Anglii pomiędzy Wigan a Manchesterem United zakończył się wygraną Czerwonych Diabłów. W dwudziestej drugiej minucie po asyście Rashforda bramkę na jeden zero strzelił Diego Dalot, a na dwa do zera wynik podwyższył z rzutu karnego Bruno Fernandes w siedemdziesiątej czwartej minucie meczu. Dziś również odbył się ćwierćfinał Pucharu Włoch, w którym Fiorentina po wyrównanym meczu wygrywa z Bolonią w konkursie rzutów karnych pięć do czterech. Półfinał E F L Cup zakończył nam się sporym zaskoczeniem, ponieważ Middlesbrough wygrywa z Chelsea jeden do zera. The Blues będą mieli okazję się odgryźć w rewanżowym meczu dwudziestego trzeciego stycznia. Dziś zostanie rozegrany mecz w ramach Pucharu E F L Cup, w którym Liverpool zmierzy się z Fulham. Dodatkowo odbędą się dwa mecze Pucharu Włoch, gdzie Lazio podejmie A S Romę i A C Milan zagra z Atalantą. O dwudziestej w arabskim Riyadh odbędzie się półfinał Superpucharu Hiszpanii, gdzie odbędą się derby Madrytu. A jutro o tej samej godzinie Barcelona zmierzy się z Osasuną. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, zachęcam do subskrypcji kanału.